Jednym z powodów, dla których wielu wędkarzy zniechęca się do połowu, gdy jest zimno, jest to, że ciężko jest zawiązać chociażby agrafkę. Gdy łapy zgrabieją, jest to wielki problem. Tu zostało już coś fajnego wymyślone. Jest to bardzo fajny patencik, którym się posługuję w momencie, jeżeli muszę zawiązać coś na mrozie. Czy to będzie przypon na szczupaka, czy to będzie jakaś przynęta. Robi się to bardzo fajnie, bez praktycznie wiązania. Zaraz zademonstruję Wam, jak to działa. Ma to jeszcze jeden plus. Jest to tak naprawdę wiązanie bez węzła, w związku z tym plecionka w ogóle nie traci na swojej wytrzymałości. I nie ma się co obawiać tego, że to puści, że się rozwiąże. Nigdy coś takiego mi się nie zdarzyło, a już stosuję to naprawdę wiele lat. Zaraz pokażę Wam tutaj to maleństwo, jak wygląda. Jest to drucik, niepozornie wyglądający, tak śmiesznie pozawijany, pozakręcany. Zaraz pokażę, jak to zawiązać. Szybko zakładam tutaj to plecionkę, składam krótki kawałek w pół. Łapię tutaj, kręcam dookoła i wsuwam. Gotowe, zawiązane. Można to zrobić naprawdę na wielkim mrozie. Jak się teraz to rozwiązuje? Bardzo prosto. Łapię znowu, odkręcam. Dziękuję. Zmieniam zestaw. Więc to jest naprawdę na największy mróz. Patrzcie jeszcze raz, jakie to proste. Plecionka w pół, złapana, zahaczyk, owijam, zaciągam. Nie ma takiej opcji, żeby to puściło. I mrozy na mnie straszne.